Witajcie. W Aldim promocja była. Szparagi po sześć złotych zamiast po trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć chyba ostatnio były. To co, trzeba było kupić trzy paczki. Jak to ze szparagami. Trochę upierdliwe są w obieraniu. Plan jest taki. Szparagi same w sobie są pyszne, ale z boczkiem będą jeszcze lepsze. Patrzcie, ile tego jest. No to co? Nie ma co czekać, tylko trzeba obierać. Mamy małą pomocnicę, właściwie praktykantkę, której trzeba wytłumaczyć technikę obierania szparagów. Jak widzicie, obieraczkę trzymamy w dłoni, podpieramy kciukiem i dzięki temu nam się szparag nie łamie. Gdyby próbować w drugą stronę, znaczy w tą, nie ma żadnego podparcia. Da się, no ale często co któryś się obłamie. A tak bez problemu. Jak widać. Miałbyś obierać?
Tak.
Chcesz spróbować? Jednego obrać?
Tak.
Poczekaj. Dokończę. Trzeba dokładnie pozbierać, bo potem niestety te nitki w zęby włażą.
Ja wiem o tym.
Wiesz o tym? Jadłeś?
Bo czasem zjadłam takiego szparaga.
Lubisz szparagi?
Tak.
Proszę. Tu trzymasz. I tu. Tylko uważaj na paluszki. Wiesz co? Oprzyj sobie tu o deskę może. Tak? No i pff. Tak mocno aż nie przyciskaj. Ciach. I obracasz. Czekaj, bo się zapycha trochę. No. I obróć jeszcze kawałeczek. No, obróć teraz szparaga. I z tej strony go.
A ja umiem to robić.
To jest co? Obróć sobie tutaj trochę, tak. O. I obieraj. Ops, uciekło. Mamy. Obróć kawałek szparaga. I teraz z tej strony. Też macie pomoc w kuchni?
A ja umiem robić koktajle i jedzenie.
Mhm. A koktajle z czego robisz?
Mam wszystko, umiem, ro- umiem robić wszystko.
Mhm. No i pokaż. Tu są niestety jakiś zdrewniały, ten chyba bardziej jest. Aha. To wybieraj już kolejnego.
Ten. <laughs> Ale cieniutki.
Mhm.
Patrz.
Już, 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 poczekaj. Ja przełączę teraz kamerę, bo jednak czeka nas jeszcze trochę roboty.
Ale cieniutki. Tatuś.
Także nie będziemy zanudzać wszystkimi i przyspieszymy trochę film.
Tatuś.
Hej! Co? Ostatni? Dasz? Och. W międzyczasie mieliśmy walki szparagów. Kilka się połamało. W ferworze walki. Kto tłukł się szparagami?
Eee,
Oj, ten też się złamał. No niestety.
tata, będziemy teraz jeść połamane szparagi.
Będziemy jeść połamane szparagi. A to nie szkodzi.
Tata, tutaj tego szparaga.
Nie, bo się wywali cały stos.
Eee.
Mamy prawie już ognisko ułożone tutaj. Zobaczcie na tą hałdę. I drugie tyle obierek. Kiedyś miałem genialny pomysł, żeby takie obierki ugotować i wrzucić do blendera i zrobić zupę krem. Nie polecam. Po prostu zostają takie włókna, za nic nie idzie tego przetrzeć przez sitko i właściwie wszystko poleciało do kubła. Także niestety szkoda tego trochę, bo to prawie jedna czwarta masa wszystkich szparagów. No ale do niczego nam się to nie przyda. Także teraz szparagi powędrują na jakieś trzy do pięciu minut do wody. Dobra, woda nam się zaczyna gotować, oczywiście lekko osolona. No i tu mamy nasz stosik, z którego trzeba obciąć te zdrewniałe końcówki, także użyjemy naszego hiper ostrego noża. I co? Tniemy. Kolejny odpad. Też trochę szkoda, no ale nie będziemy rzuć nitek. No i co? I zaraz rzucamy do wrzątku. Ło!
No dobra. Właśnie timer się wyłączył po pięciu minutach. Patrzcie, jaki piękny kolor. Jeden z sekretów, żeby szparagi zachowały swoją piękną barwę, to po pierwsze zbytnio ich nie przygotować, a drugie można dodać pół łyżeczki cukru do gotującej się wody. Ja akurat nie dodawałem. No na szparagi, jak na szparagi, ale bardzo dobra, dobrze wpływa ta metoda na brokuły. Wtedy mamy bardzo intensywną, jasnozieloną barwę. Mamy boczuś. Będziemy zawijać. No dobra, boczku mam dziesięć plasterków. Szparagów jest około pięćdziesięciu. Więc z prostego rachunku wychodzi na to, że powinniśmy zawijać po pięć sztuk w jednym pęczku. Jak widzicie, mamy już wszystko zawinięte. Dokładnie dziesięć pęczków. Dodane trochę masła, ser minolet, pecorino romano, świeży pieprz. No i wędruje do piekarnika do zapieczenia. dwieście dziesięć stopni. Aczkolwiek to nie ma praktycznie żadnego znaczenia. Jest to kuchnia intuicyjna. Nie mierzymy czasu. Nie trzymamy się sztywnych ustawień. Pakujemy do piekarnika i co jakiś czas zaglądamy, czy już się upiekło. Także czasu Wam dokładnego nie podam. Generalnie pieczemy, aż ser się zarumieni. No to do zobaczenia za chwilę. No dobra, godzina dwudziesta. Gdzieś tak w pół do siódmej zaczęliśmy. Więc jak widzicie, jest to trochę długotrwały proces. O. Pięknie boczek skwierczy. Myślę, że będą już dobre. Także nakładamy na talerz i szukamy testera. Popatrzcie, jakie cudne. Idusia, będziesz szparagi próbowała?
Co mówisz?
Szparagi?
Tak.
Proszę. Wasze dzieci lubią zieleninę? Czy tylko ciastka? Tak wczoraj walczyliśmy z różą. Mieliśmy wielki słój róży. No i trzeba było go przerobić na ciastka. Po otworzeniu nie mógł stać za długo. Jak? Dobre? Będziesz jadła? No. Moja szkoła, także ja też zabieram się za jedzenie. Wam życzę smacznego. Wymagało trochę wysiłku, ale jak widać warto.
Chcesz spróbować?
Bardzo chętnie. Ukroisz mi kawałek? Tak?
Mhm.
Ukroisz, poczęstujesz?
Udało się. Pychotka.
E.
Zjada się?
Tak.
Smakuje ci? A pieprz nie jest za ostry?
Mm-mm.
Trzeba popijać? Ale nie trzymaj za ostrze. Za rączkę trzymaj nóż. Pycha? Nie skończyłaś?
Co wiesz?
Mogę resztę zjeść? Nie?
Ty i, i ja będziemy.
Dobra.
Hej, nic nie mam daję.
Niestety nie udało się przejąć talerza. Hej.